Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. E, chciałbym Wam pokazać takie oto ceramiczne e, kryjówki. E, będąc ostatnio w Trzmielu, e, takie kryjówki wpadły mi w ręce. E, my jesteśmy przyzwyczajeni do takich standardowych kryjówek, że są tam powiedzmy, nie wiem, pięć rurek równomiernie do siebie przyklejonych, ale jest firma, e, która nazywa się Aquanetta i która produkuje takie oto fikuśne, e, fikuśne e, ceramiczne e, kryjówki do akwarii. Nie tylko do krewetkarii, e, ale także do akwarii. E, tutaj jest mniejsza. Tutaj możecie zobaczyć taką jak ta, e, tylko że dużo, dużo, e, dużo, dużo większa. Sobie tutaj może odsunę. Zobaczcie, robią na przykład takie ceramiczne kryjówki. To by się fajnie sprawdziło, jak ktoś sobie zbrojniki, glonojady hoduje. To fajne, fajne, duże kryjówki. Taka jak najbardziej do naszego krewetkarium. Takie też by mogło być, w zależności jakie kto ma krewetkarium. Takie standardowe, jak spotykane są od dawna, że tam jest pięć rurek czy sześć rurek do siebie przyklejonych, też mają w swojej ofercie. Mają też z trzema rurkami. Są trzy ceramiczne rurki. To wszystko, to wszystko kupicie, kupicie w Trzmielu. Od niedawna, od, od niedawna mają sporo tych kryjówek z firmy Aquanet, Aquanetta, przepraszam, z firmy Aquanetta u siebie na sklepie. Ale kryjówki kryjówkami, bo to wiadomo, że wybór na rynku jest duży i, i można sobie coś ciekawego wybrać. Ale co mnie mega, mega zainteresowało, to już Wam pokazuję. Coś takiego. Aquanetta to sobie nazwała, że to są nabąblacz. Nabąblacz, mały, ciemny, Aquanox. Tak to się nazywa, nabąblacz. E, śmiesznie to brzmi, ale mamy taką nazwę, z tym nie dyskutujemy. E, otworzymy sobie pudełko.
Dobra, jest coś takiego. Jest coś takiego. Tutaj jest specjalny taki... E, to chyba jest drewienko, wydaje mi się. Chociaż nie wiem dokładnie do końca, co to może być, ale to nie jest na pewno ceramika. Coś takiego. Tutaj podłączamy nasze powietrze, naszą rurkę z powietrzem. I to akurat jest duży nabąblacz. No będę używał tej nazwy, tej nazwy jaka jest. Co dodaje? To ponoć daje naprawdę takie, taki dymek bąbelkowy. No nie wiem, jak to dokładnie nazwać. Nie, nie są to jak standardowe bąble, jak z kamienia napowietrzającego, na, napowietrzającego. Tylko to są takie naprawdę drobniutkie i bardzo dużo bąbelków. Coś jak widujemy na przykład jak podajecie C O dwa do akwarium, to mamy taki fajny efekt takiej mgiełki bąbelkowej. Czyli to jest coś takiego. I to jest duży, nie? To jest duży, wygląda on tak. Pokażę Wam mniejszy, który jest nazwany nabąblacz krewetkowy. Nabąblacz krewetkowy. I mały nabąblacz krewetkowy wygląda tak o. Ja Wam to pokażę, podłączę to u siebie w krewetkarium i zobaczymy, jak to działa. I jeszcze jest jedno mega ciekawe, jeszcze jeden mega ciekawy nabąblacz. I to nie mówię o samym nabąblaczu, bo wygląda identycznie jak ten, ale chcę Wam pokazać, co firma Aqua, Aquanetta wymyśliła. Mamy taki oto nabąblacz, ale zobaczcie, z jakim cieniutkim wężykiem. Tutaj jest standardowo, nie? Bo wiadomo, że takiego cieniutkiego wężyka nie podłączymy do, do naszego napowietrzacza. Jest bardzo cieniutki, ale pomyślcie sobie, jak to super wygląda w akwarium, gdzie stawiamy sobie nasz nabąblacz na dnie i mamy praktycznie niewidzialną, e, niewidzialną, niewidzialny wężyk. Zobaczcie. Czyli to jest naprawdę e, super rozwiązanie, ciekawe. To jest ich chyba taki, e, taki patent. Ten wężyk chyba ma swoją jakąś nazwę. Nie wiem, czy to nie nazywa się jakoś kapilara.
Czy jakoś tak, ale rozwiązanie jest ciekawe, nie? Ciekawe, jestem ciekaw, jaki to będzie miało naprawdę działanie po podłączeniu wężyka. Dobra, ale jak tutaj podłączyć wężyk? No tutaj jest też dosyć proste rozwiązanie, bo producent na końcu tego cienkiego wężyka dał nam gruby wężyk, nie? I całość zabawy polega na tym, że wkładamy ten cienki wężyk do naszej rurki i to wszystko wciskamy tutaj, o, zobaczcie, wciskamy do tego grubego. I tak, takie mamy podłączenie, czyli gruby wężyk, ten taki jakby reduktor, adapter i później nasz super cieniutki wężyk do akwarium i do naszego nabąblacza. Ok, przyjrzymy się z bliska, jak to jest wykonane. Zobaczcie. No i oczywiście przez taki cienki wężyk, jaki tutaj mamy, to ciśnienie będzie dużo mniejsze niż przez wężyk taki normalny, tradycyjny. Taki o, cieniutki. Zobaczcie. No dobra, moi drodzy, to teraz pójdziemy do akwarium i zobaczymy, jak jedno i drugie działa. Podłączymy i ten, i podłączymy ten standardowy, który się podłącza pod duży wężyk, gruby wężyk. Jest jeden nabąblacz wsadzony z, tą, z tym cieniutkim wężykiem. Zobaczcie, jak w jaki łatwy sposób można go gdzieś zamaskować, nie? Gdzieś go wsadzić pomiędzy tymi kuleczkami. Do góry, do góry wyjście i już go nie widać, nie? Ale nie chodzi o to. Zobaczymy, jaki jest ten efekt faktycznie tego yy, napowietrzania. Zobaczymy, jak, jak to działa, nie? Dobra, to sekunda. Podłączyłem. I efekt mamy taki. No ale jak na takie rozwiązanie z takim mega, mega cieniutkim wężykiem, to no to fajnie, nie? Efekt jest yy, chyba zadowalający, tak mi się wydaje. Nie wiem, jakie jest, jakie jest wasze zdanie. Ale sprawdzimy sobie jeszcze jedną rzecz. Obok tego postawię taki tradycyjny nabąblacz z tradycyjnym podłączeniem pod, pod gruby wężyk i zobaczymy, jaka jest różnica między w tym nabąblaczu z cienkim wężykiem, a z tym standardowym. Jak widzicie, różnica w rurkach jest przepotężna. No ale dobra, podłączmy napowietrzanie pod, pod ten nabąblacz z normalnym wężykiem. Poszło.
No widzicie, różnica jest e, e, kolosalna. Jest podłączone pod identyczną pompkę, pod Haleja H P czterysta. E, po lewej stronie mamy pod jedno wejście podłączoną tą, e, ten, tą taką z tym takim drobniutkim nabąblaczem, z tym tradycyjnym wężykiem, a obok mamy podłączone pod standardowy, standardowy wężyk. Słuchajcie, podłączyłem ten nabąblacz troszkę pod słabszy, słabszy napowietrzacz i już zobaczcie, że już ten efekt jest jak najbardziej zadowalający, nie? Sobie wyreguluję tylko. Zobaczcie, wystarczy minimalna ilość powietrza i już mamy fajne, fajne, delikatne, delikatne bąbelki, nie? Dlatego widzicie, e, różnica, e, która była wcześniej pokazana, no to ewidentnie, że ta kapilara, ten cienki wężyk, mimo że duże, duże ciśnienie idzie jakby w, y, y, takie samo ciśnienie jak w tradycyjny wężyk, no to wiadomo, przepustowość jest o wiele niższa i te bąbelki właśnie były mniej więcej takie. W tradycyjnym wężyku to ciśnienie jest o dużo, o dużo, dużo wyższe, dlatego był taki efekt, a nie inny, że te bąble były potężne. Ale wystarczy minimalne ciśnienie pod tradycyjny wężyk i zobaczcie, jak to już tutaj fajnie nam bąbluje, nie? Ja to sobie wkopałem troszeczkę w podłoże, wydaje mi się, że tak lepiej wygląda. Można to dać jeszcze głębiej, żeby tak naprawdę jakby te bąbelki wydostawały się na równi tak z poziomu podłoża. Także i jeden, i drugi nabąblacz jest świetny. Tutaj jedynie minus jest taki, że mamy tradycyjny gruby wężyk, który no troszkę przeszkadza, troszkę szpeci nasz, nasz zbiornik, a podłączając pod tamten z cieniutkim tym wężykiem, z tą kapilarą, naprawdę efekt jest świetny, nie? Zobaczcie jeszcze, a tak właśnie prezentuje się jedna z tych ceramicznych ozdób w naszym, w naszym zbiorniku. Wiadomo, ceramika, ceramika, duża powierzchnia dla bakterii nitryfikacyjnych.
Także widzicie, fajnie się prezentuje. Można to fajnie obsadzić mchem. Będzie się jeszcze lepiej prezentowało. Także to by było na tyle. Jeśli film Wam się podobał, to jak zwykle łapka w górę. Pozdrawiam, trzymajcie się.